O Boże. Jezu. Siemaneczko mordeczki, z tej strony ja, czyli kazigtag. Wiem, że nie mam nazwy kazigtag, ale dlatego, bo jestem zbanowany. To nie powinien zostać zbanowany jak coś, to, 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 to wszystko tylko oszustwo. Ale dzisiaj będę mówił, kim jestem. Więc ja już nie przedłużam i zapraszam do mojego pięknego grania w tę niesamowitą grę. Okej, więc jak widzicie, jestem już w gierce, Jezu, jak mnie dawno tu nie było. Jezu, jaki pro player jestem, nie? Więc co mnie tak laguje? Co to za gówno? Ja tam chcę iść. Da się, nie, da się śnieżek brać, to już zepsułem wszystko, nie? No cóż, życie. Śnieżki to było najlepsze, co było w Gorilla Tagu. Ale już ich nie ma. Czekaj. Nie, nie, nie wiem, czy nie mogę wziąć i przez to, że jestem zbanowany. Czy po prostu nie mogę jej wziąć, ale no, tego się dowiemy za parę dni. Mam bana jeszcze na niedługo. Nie mam moich kosmetyków. Nie mam w sumie to nic. No tylko mam mój kolor. Mam moda, który tak jakby mnie odbanowywuje. No ale nie jestem stuprocentowo odbanowany, więc życie. Ale okej, bo mieliśmy nie mówić o tym, co ja... Yy, czemu nie mam mojej nazwy, tylko o tym, co będę na tym kanale wstawał. Tylko o tym, co na tym kanale będę wstawiał. Jest! Dobra, więc... No, coś w tym stylu. Okej. O, to jest ta cała arena. Nie ma bata, że tam idę. O! Tam jeszcze nie byłem. Dobra, więc pierwsze, co będę wrzucał na tym kanale, no to... O Jezu, jak to strasznie. Pierwszą, że... Pierwszą rzeczą, jaką będę wrzucał na tym kanale, to oczywiście Gorilla Tag. Kto by się tego spodziewał? To po tym, że jestem teraz na odcinku w Gorilla Tag. No, e, reportuję siebie. <laughs> Na pewno nie dostanę bana. Dobra. O Jezu. To jest, to nie jest slipery. Pa, psiu. No dawaj mi to.
Psiu, pa, jaki pro player jestem. Co to robi? Nie wiem. Jakie gówno. I pewnie teraz każdy na polskim lobby będzie tylko siedział na tym. Zamiast grać w Gorilla Taga. Czyli w to, na czym ta gra miała polegać na początku, czyli no tag. W tagowanie. No no co, nic do nich nie mam. Przecież to jest bardzo ważny skill, żeby umieć grać w hoverboard. Dobra, więc będę wrzucał odcinki z Gorilla Taga, z Beat Sabera, z Bonelaba, jeśli będzie mi się chciało. No, najczęściej oczywiście z Gorilla Taga. Tego nikt się nie spodziewał. Ale no dobra, więc najczęściej będzie Gorilla Tag, a szczególnie jak nie będę miał bana, ale to już w ogóle będzie miód malina, można by rzec. Jezu, mam zeza. To już w ogóle będzie miód malina, można by rzec. Jezu, ale mnie boli ręka. Chyba sobie złamałem dłoń. Dłoń sobie złamałem przez te skręty tym hoverboardem. Ja nie. Ja idę do sądu. Idę do sądu zgłosić Gorilla Taga. Dobra, więc no. Będą odcinki z Gorilla Taga. Jeśli chcecie kupić ode mnie taką piękną miniaturkę, jaką na przykład zrobiłem, lub jakiś awatar, lub jeszcze bardziej piękny awatar, już zrobiłem ja, to wystarczy, że do mnie napiszecie na Discordzie. Mój Discord będzie w opisie. O, w, Jezu. W opisie. Ta! Ale no cóż, więcej nie zrobię, oczywiście nie za darmo. <laughs> Może jakąś jedną miniaturkę, jeden awatar taki próbny za darmo mogę zrobić, ale no wiecie, jakoś muszę zarobić chyba na nowe konta Gorilla Tag, żeby trollować więcej osób na odcinki. Tak czy siak raczej fingerpaintera nie dostanę, bo po pierwsze byłem zbanowany na tym koncie już, a po drugie nie jestem angielsko mówiący, znaczy coś tam potrafię, nie? Hello, I'm K nine. Jak widzicie, moje skillsy są bardzo dobre. Naprawdę. No scam. Ale jestem pro playerem, dobra. To jak powiedziałem już większość rzeczy, to niedługo będzie powstanie niedługo Discord community mojego. Jeśli chcecie mnie spotkać w Gorilla Tagu, to może będę czasami w kodzie moja nazwa, czyli Czyli kazigtag. Tak, będę miał nazwę w Gorilla Tagu. Kazigtag. Więc większość rzeczy powiedziałem, więc można się trochę pobawić teraz. Czyli w skrócie cheaty do Gorilla Taga. Już widzę te wszystkie osoby, które chcą napisać: ale przecież dostałeś bana słusznie, bo cheatowałeś. Tak, gówno cheatowałem, nie cheatowałem. W tym problem. Dobra, może troszeczkę ociupinkę w casualu, czy jak to się nazywa tam. Wiecie, w tym, gdzie nie ma taga, nie ma nic, po prostu się rozmawia. Nie, to tam może cheatowałem troszeczkę. Dosłownie ociupinkę. I co? I gówno. I dostałem bana. Bo oczywiście... Co? Bo gorilla tak mnie tak bardzo lubi. Nie może mi się oprzeć. No cóż, kłamać nie mogę. Boi się mnie, bo jestem za dobry. Dlatego mi bana dają, to nie przez cheatowanie. Nie, nie, nie. Dobra. To sprawdźmy, czy działa. O, dupę działa. Eee, nie wydaje mi się, że tak to powinno być. Dobra, widzowie, muszę się z wami pożegnać. No niestety minęło, że... Ups. Wiem, że powtarzam już ten żart jakiś piąty raz, ale muszę wam coś powiedzieć. Dobra, więc to już koniec tego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, może trochę mniej krótkich, może... Może trochę bardziej krótkich, bo nie mam czasu. A jeśli chcecie, no to łapka w górę, zrobić dzwoneczkiem. Będziecie wtedy pro playera. Nara. O Boże. Jezu. Nie wydaje mi się, że tak to powinno być, bo gorilla tak mnie tak bardzo lubi i nie może mi się oprzeć.